Witam Was serdecznie. Dzisiaj troszkę inny przekaz. Osoba, o którą pytasz, przechodzi trudny okres w swoim życiu. Jakieś zakończenia, domykania różnych spraw, może być yy, rozstawanie się z kimś innym lub uwalnianie się z jakiejś toksycznej relacji, która jest, yy, jej jemu nie służy. Ta osoba doskonale wie, że nowe doświadczenia przynoszą jej radość, spełnienie i zadowolenie oraz to, czego pragnie on, jego serce i jego dusza. Osoba, o którą pytasz, może być na wyższym stanowisku od ciebie. Musisz pamiętać, że równowaga w związku jest najważniejsza. Nie może być tak, że ktoś jest lepszy lub gorszy. Ta osoba lubi pieniądze i jest to dla niej, niego ważne, ale zachowanie w tym wszystkim równowagi pomoże wam obojgu. Jeśli oboje pozbędziecie się swojego wygórowanego ego, macie szansę na stworzenie tego, co wam w duszy i sercu gra. Oboje macie szansę na stworzenie czegoś stabilnego i szczęśliwego, jeśli będziecie oboje pamiętać, że każdy jest równy w związku. Oboje się będziecie uzupełniać. Da to wa- wam, co wam, co wam przyniesie stabilizację i szczęście, radość, zadowolenie. Pamiętaj, równowaga jest tu bardzo kluczowa.